Wojciech Murawski, czterdzieści cztery Łukasz Szulowski.
Pracowity weekend mają z udziałem ekonomistów. Dzisiaj rywale przy piłce ekipa Świeckich Panter, zespół. Druga minuta gry, Gronowski na prawą stronę, świetnie w obronie Kujawsko-Pomorskiej, piłkarz będący przy piłce Skomra! Stały fragment gry, rzut wolny dla futsalu w tym świecie, uderzenie wprost już z kolei kapitan Krakowian Igor Wójcik, Wójcik w polu karnym. Niebezpiecznie teraz stracili piłkę gospodarze Rozma. Bliżej końca tej jak na razie bezbramkowej pierwszej połowy Rozmarynowski strzał. W odpowiedzi gospodarze Skomra, Skomra! Krzysztof Skomra, świetne podanie do Lewandowskiego. Ponownie Taczyński, Taczyński wczoraj trafił do bramki. Ten jednak zablokowany Tobiasz Rozmarynowski w kontrze Rozmarynowski! Nie ma bramki gry dla Świeckich Panter. Arkadiusz Olszewski! Taczyński, znakomicie Taczyński, Taczyński, słupek! Uderzenie, Jan Piotrowski podchodzi do piłki, Kostaś! Norbert Barnasz kontra Jakub Jaroch, kto wygra ten pojedynek? Barnasz! Norbert Barnasz i to drużyna z Krakowa prowadzi jeden do zera. Norbert Barnasz po raz drugi, Barnasz i gol! Norbert Barnasz razy dwa, zespół z Krakowa blisko kompletu punktów. Dwójkowa kontra ekonomistów, nie ma bramki numer trzy, ale jest komplet punktów drużyny ze stolicy Małopolski. dwa do zera dla A Z S-u Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Zwycięstwo nad gospodarzami ze Świecia po dwóch bramkach z przedłużonych rzutów karnych autorstwa Norberta Barnasza. Bramki w ostatnich minutach drugiej połowy przesądzają o tym, że zespół A Z S-u ma już na swoim koncie trzy punkty, liderem grupy B.